Dionizos, symbol transformacji i ekstazy. Dionizos, grecki bóg wina, płodności i ekstazy, od wieków fascynował zarówno wiernych, jak i myślicieli. Jego wizerunek, pełen sprzeczności, z jednej strony bóg szaleństwa i orgii, z drugiej inspiracji artystycznej i wiedzy tajemnej, uczynił go jedną z najbardziej złożonych i intrygujących postaci mitologii. Znaczenie Dionizosa w różnych dziedzinach. Ezoteryka i mistycyzm. Dionizos jest często utożsamiany z pierwotną, kosmiczną energią życia. Jego kult związany był z misteriami, podczas których uczestnicy doświadczali głębokich przeżyć mistycznych, transcendencji i jedności z boskością. W ezoteryce Dionizos symbolizuje transformację świadomości, przejście od stanu zwykłego do stanu oświecenia. Duchowość. W wielu tradycjach duchowych Dionizos jest postrzegany jako przewodnik w podróżach wewnętrznych, umożliwiający dostęp do ukrytych wymiarów rzeczywistości. Jego energia jest kojarzona z intuicją, kreatywnością i natchnieniem gnożą. W gnostycyzmie Dionizos jest czasem utożsamiany z boską iskrą obecną w każdym człowieku. Jego kult był związany z poszukiwaniem wiedzy tajemnej i wyzwoleniem od ograniczeń materialnego świata. Teozofia. Teozofia widzi w Dionizosie archetyp boskości, który objawia się w różnych kulturach i religiach. Jego energia jest postrzegana jako siła twórcza, która przynosi zarówno zniszczenie, jak i odrodzenie. Psychologia. W psychologii analitycznej Dionizos reprezentuje aspekt naszej osobowości związany z emocjami, instynktami i nieświadomością. Kult Dionizosa może służyć jako metafora procesu indywidualizacji i integracji różnych aspektów naszej psychiki. Filozofia. W filozofii Dionizos jest często analizowany w kontekście problematyki relacji między jednostką a społeczeństwem, między rozumem a emocjami, między porządkiem a chaosem. Astrologia. W astrologii Dionizos jest kojarzony z planetą Jowisz i znakiem zodiaku Strzelec. Osoby pod wpływem energii Dionizosa są często entuzjastyczne, optymistyczne i otwarte na nowe doświadczenia. Alchemia. W alchemii Dionizos jest symbolem procesu transformacji materii i duszy. Jego energia jest związana z ogniem, który niszczy stare formy, aby umożliwić powstanie nowych. Kabała. W kabale Dionizos może być interpretowany jako jeden z sefirot, czyli emanacji boskiej. Jego energia jest związana z siłami twórczymi i życiodajnymi. Spirytyzm. W spirytyzmie Dionizos może być postrzegany jako duch przewodnik, który pomaga w kontaktach ze światem duchowym. Hermetyzm. W hermetyzmie Dionizos jest symbolem wiedzy tajemnej i mocy kosmicznych. Jego kult jest związany z poszukiwaniem kamienia filozoficznego i osiągnięciem nieśmiertelności. Szamanizm. W szamanizmie Dionizos jest często utożsamiany z duchami natury i zwierzęcymi. Jego energia jest wykorzystywana w rytuałach uzdrawiania, przepowiadania przyszłości i komunikacji ze światem duchowym. Podsumowanie. Dionizos jest postacią niezwykle uniwersalną, której symbolika przekracza granice poszczególnych kultur i epok. Jego wizerunek Pełen sprzeczności i paradoksów, odzwierciedla złożoność ludzkiej natury i wszechświata. Dla wielu Dionizos jest symbolem wolności, spontaniczności, kreatywności i nieustannej transformacji. Dionizos, jako bóg wina, ekstazy i płodności, był postacią niezwykle złożoną i wieloaspektową w mitologii greckiej. Jego symbolika przenikała różne dziedziny życia, od religii po sztukę, i znalazła swoje odzwierciedlenie w wielu późniejszych tradycjach ezoterycznych i duchowych. Czakry, ciała subtelnej. Dionizos czakra podstawy, związana z instynktami, przetrwaniem i energią życiową. Dionizos, jako bóg płodności, ma silne powiązanie z tą czakrą. Czakra sakralna, kojarzona z seksualnością, emocjami i przyjemnością. Dionizos, będąc bogiem ekstazy i orgii, jest ściśle związany z tą czakrą. Ciało astralne. Dionizos jest często utożsamiany z podróżami astralnymi i doświadczeniami pozazmysłowymi, co wiąże go z ciałem astralnym. Liczby, żywioły i Dionizos liczby, 3, trójca, początek, środek, koniec, 7, 7. Planet w astrologii starożytnej, 12, 12 bogów olimpijskich, żywioły, ogień, transformacja, pasja, ziemia, płodność, natura, woda, emocje, intuicja, przedmioty, tyrs, laska owinięta winoroślą, kielich, maska, beczka z winem, kamienie, karneol, energia seksualna, granat, płodność, ametyst, transcendencja. Dionizos w różnych tradycjach. Grecka mitologia, bóg wina, ekstazy, płodności, teatru i transformacji. Rzymska mitologia, Bakes, odpowiednik Dionizosa ezoteryka, symbol transformacji świadomości, pierwotnej energii życia. Alchemia, związany z procesem transformacji materii i duszy. Psychologia, reprezentuje aspekty naszej osobowości związane z emocjami, instynktami i nieświadomością. Dionizos i współczesność. Symbolika Dionizosa jest wciąż żywa i inspirująca. Współcześnie jest często kojarzony z sztuką, teatr, muzyka, taniec, psychologią głębi, proces indywidualizacji, integracja cienia duchowością, poszukiwanie mistycznych doświadczeń, połączenie z naturą. Wnioski: Dionizos jest bogatym i złożonym symbolem, który od wieków fascynuje ludzi. Jego wizerunek, pełen sprzeczności, z jednej strony bóg szaleństwa i orgii, z drugiej inspiracji artystycznej i wiedzy tajemnej, uczynił go jedną z najbardziej intrygujących postaci mitologii. Runy związane z Dionizosem. Choć nie ma bezpośredniej runy poświęconej Dionizosowi, możemy znaleźć kilka, które rezonują z jego energią i symboliką. Fehu, runa ta symbolizuje obfitość, bogactwo i nowe początki. Dionizos, jako bóg płodności, jest ściśle związany z cyklami życia i odrodzenia. Fehu może reprezentować jego dar obfitości i zdolność do przemiany. Wunjo oznacza radość, szczęście i spełnienie. Dionizos jest bogiem ekstazy i przyjemności, więc Wunjo doskonale oddaje jego esencję. Odal symbolizuje dziedzictwo, dom i przynależność. Dionizos jest związany z naturą i pierwotnymi siłami, co łączy go z koncepcją Odal Berkana. Runa ta reprezentuje płodność, wzrost i odrodzenie, jest ściśle związana z energią żeńską i cyklami natury, co czyni ją doskonałym odpowiednikiem Dionizosa. Karty Tarota związane z Dionizosem. W tarocie możemy znaleźć kilka kart, które nawiązują do symboliki Dionizosa. Siła. Ta karta przedstawia kobietę ujarzmiającą lwa, symbolizuje wewnętrzną siłę, kontrolę nad instynktami i połączenie z naturą. Dionizos, jako ucieleśnienie dzikiej natury, może być związany z tą kartą sprawiedliwość. Choć na pierwszy rzut oka może wydawać się niezwiązana z Dionizosem, karta ta może reprezentować równowagę między rozkoszą a odpowiedzialnością, która jest istotnym aspektem kultu tego boga. Sąd, a karta symbolizuje odrodzenie, transformację i nowe początki. Dionizos, jako bóg przemiany, jest ściśle związany z koncepcją sądu. Główne arkana, karty takie jak cesarzowa, kochanek czy świat mogą również nawiązywać do różnych aspektów kultu Dionizosa, takich jak płodność, miłość i jedność ze wszechświatem. Jak łączyć runy i karty tarota z Dionizosem. Medytacja. Użyj wizualizacji, aby połączyć się z energią run i kart związanych z Dionizosem. Wyobraź sobie siebie uczestniczącego w jego świętach, tańczącego i przeżywającego ekstatyczne doświadczenia. Rytuały, STW zamknięte RZ rytuały, które przywołają energię Dionizosa. Możesz użyć winogron, tyrsa, muzyki i tańca. Tworzenie sztuki. Wyraź swoje połączenie z Dionizosem poprzez tworzenie sztuki, takiej jak malarstwo, rzeźba czy pisanie. Ważne, pamiętaj, że związki między runami, kartami tarota i mitologicznymi postaciami są często subiektywne i zależą od indywidualnej interpretacji. Najważniejsze jest, abyś zaufał swojej intuicji i odkrył własne znaczenia tych symboli. Kabała, czyli sefiry, które potencjalnie mogłyby być związane z Dionizosem to Necach. Ta sefira związana jest z triumfem, zwycięstwem i wiecznym życiem. Można ją powiązać z Dionizosem jako bogiem odradzania się i wiecznej młodości. Hod. Sefira ta reprezentuje piękno, harmonię i chwałę. Można ją utożsamiać z Dionizosem jako bogiem sztuki, teatru i estetyki. Jesod. Ta sefira jest związana z fundamentami, podświadomością i instynktami. Można ją powiązać z Dionizosem jako bogiem pierwotnych sił natury i podświadomości. Malchut, jako sefira reprezentująca świat materialny, Malchut może być związana z Dionizosem jako bogiem płodności i sił natury. Dionizos, jako bóg starożytnej Grecji związany z winem, płodnością, szaleństwem i odrodzeniem, jest postacią niezwykle fascynującą w kontekście magii i praktyk duchowych. Jego symbolika, pełna sprzeczności i głębi, od wieków inspiruje zarówno magów, jak i artystów. Dlaczego Dionizos w magii transformacja? Dionizos jest symbolem cykliczności życia, śmierci i odrodzenia w magii. Jego energia wykorzystywana jest do przeprowadzania osobistych transformacji, przekraczania ograniczeń i odnowy. Ekstaza. Jako bóg szaleństwa i ekstazy, Dionizos pomaga nawiązać kontakt z podświadomością, intuicją i energią kosmiczną. Płodność. Jego związek z płodnością czyni go patronem wszelkich przedsięwzięć mających na celu wzrost, rozwój i obfitość. Związek z naturą. Dionizos jest głęboko związany z naturą, co czyni go doskonałym przewodnikiem w praktykach związanych z energiami ziemi, roślin i zwierząt. Zastosowania magii dionizyjskiej rytuały płodności, aby przyciągnąć miłość, poczęcie, obfitość w życiu lub w projektach rytuały transformacji, podczas przełomowych momentów w życiu, np. zmiany pracy, przeprowadzki, zakończenia związku rytuały uzdrawiania, aby uwolnić emocje, uzdrowić wewnętrzne rany i odzyskać równowagę rytuały kreatywności, aby pobudzić wyobraźnię, inspirację i twórczą energię rytuały łączenia z naturą, aby pogłębić więź z przyrodą i czerpać z niej energię. Jak pracować z energią Dionizosa? Medytacja. Wizualizuj siebie uczestniczącego w dionizyjnych obrzędach, tańczącego i przeżywającego ekstatyczne doświadczenia. Rytuały, STW zamknięte RZ rytuały z użyciem symboli związanych z Dionizosem, winogrona, tyrs, maska, muzyka, altar. Utwórz ołtarz poświęcony Dionizosowi, umieszczając na nim przedmioty związane z jego symboliką. Tworzenie sztuki. Wyraź swoje połączenie z Dionizosem poprzez tworzenie sztuki, takiej jak malarstwo, rzeźba czy pisanie. Praca z roślinami. Wykorzystuj rośliny związane z Dionizosem, takie jak winogrona, bluszcz czy mirt, w swoich praktykach magicznych. Ważne przestrzeżenia: umiejętność kontroli. Energia Dionizosa jest potężna i może być trudna do okiełznania. Pracuj z nią z szacunkiem i ostrożnością. Związek z naturą. Dionizos jest bogiem natury, szanuj ją i pracuj z nią w harmonii. Etyka. Magia zawsze powinna być stosowana w sposób etyczny i odpowiedzialny. Symbole związane z Dionizosem w magii: winogrona, symbol obfitości, płodności i transformacji. Tyrs, laska owinięta winoroślą, symbol władzy i połączenia z naturą. Pantera, zwierzę towarzyszące Dionizosowi, symbolizujące dzikość i siłę. Maska, symbol transformacji i ukrytych aspektów osobowości. Pamiętaj, że magia jest indywidualną praktyką i to, co działa dla jednej osoby, może nie działać dla drugiej. Zawsze słuchaj swojej intuicji i dostosuj praktyki do swoich własnych potrzeb i przekonań. Rośliny magiczne związane z Dionizosem. Zielona strona ekstazy. Dionizos, jako bóg wina, płodności i szaleństwa, był ściśle związany z naturą, a szczególnie z roślinnością. Wiele roślin było mu poświęconych i wykorzystywanych w jego kulcie. Oto niektóre z nich: winorośl, Vitis vinifera, symbol płodności, transformacji, obfitości. Zastosowanie. Winogrona i wino były centralnym elementem kultu Dionizosa. Uważano, że wino pozwalało nawiązać kontakt z bogami i doznać mistycznych doświadczeń. Magia, stosowana w rytuałach płodności, miłości oraz podczas celebracji cykli życia i śmierci. Bluszcz, Hedera Helix, symbol wiecznego życia, odrodzenia, wierności. Zastosowanie. Bluszcz często owijano wokół tyrsów laski Dionizosa. Uważano, że chroni przed złymi duchami i przynosi szczęście. Magia, stosowany w rytuałach ochronnych, a także w celu wzmocnienia więzi. Figowiec, Ficus caricae, symbol płodności, wiedzy tajemnej, życia po śmierci. Zastosowanie. Figi były często ofiarowywane Dionizosowi. Drzewo figowe było Uważane za święte i kojarzone z miejscami kultu magia, stosowany w rytuałach związanych z płodnością, obfitością i wróżbiarstwem cyprys, Cupressus sempervirens, symbol smutku, żałoby, ale także odrodzenia zastosowanie. Cypreis był często sądzony na grobach, ale także w świętych gajach kojarzono go z cyklami życia i śmierci. Magia, stosowany w rytuałach związanych ze śmiercią, transformacją i odrodzeniem. Mirt, Metes communis, symbol miłości, piękna, młodości zastosowanie. Mirt był często używany do tworzenia wieńców i ozdób podczas uroczystości. Magia, stosowany w rytuałach miłosnych, a także w celu przyciągnięcia szczęścia i pomyślności. Inne rośliny związane z Dionizosem. Różne gatunki dzikich winorośli, symbolika podobna do winorośli uprawnej rośliny halucynogenne. Niektóre źródła sugerują, że w kulcie dionizyjskim mogły być używane rośliny o właściwościach psychoaktywnych, co pozwalało osiągnąć stany mistyczne. Ważne, należy pamiętać, że wiele informacji na temat roślin magicznych jest opartych na mitach, legendach i tradycjach ustnych. Eksperymentując z roślinami, zawsze należy zachować ostrożność i przestrzegać zasad bezpieczeństwa. Niektóre rośliny mogą być trujące. Zwierzęta mocy związane z Dionizosem. Dionizos, jako bóg płodności, wina, szaleństwa i odrodzenia, był ściśle związany ze światem natury. Jego kult był pełen symboliki, w tym również zwierzęcej. Oto kilka istot, które często towarzyszyły mu w mitach i rytuałach. Pantera symbol dzikości, namiętności, transformacji. Pantera była często przedstawiana jako zwierzę towarzyszące Dionizosowi, jej plamisty futro kojarzono z odrodzeniem i zmianą, a dzikość z nieokiełznaną energią boga. Kozioł symbol płodności, seksualności, dzikiej natury. Kozioł był często utożsamiany z Dionizosem, a jego rogi symbolizowały płodność i moc. Satyrowie, półludzie półkozy, byli wiernymi towarzyszkami boga. Symbol mądrości, transformacji, odrodzenia. Wąż, jako symbol odnowy i cykliczności życia, był często kojarzony z Dionizosem w wielu kulturach był także symbolem uzdrowienia i wiedzy tajemnej. Byk symbol siły, płodności, potęgi. Byk, jako symbol płodności i siły życiowej, był często kojarzony z Dionizosem w niektórych mitach. Bóg przybierał postać byka. Konie symbol wolności, pasji, inspiracji. Konie były często związane z Dionizosem i jego orszakiem, symbolizowały one dziką energię i natchnienie. Dlaczego te zwierzęta? Wybór tych zwierząt nie był przypadkowy, każde z nich niesie ze sobą symboliczne znaczenie, które odzwierciedla różne aspekty kultu Dionizosa. Dzikość i namiętność, pantera, kozioł i konie reprezentują nieokiełznaną energię i pasję, które były nieodłącznym elementem kultu Dionizosa. Transformacja i odrodzenie. Wąż i pantera symbolizują cykliczne procesy życia, śmierci i odrodzenia. Płodność i siła życiowa. Byk i kozioł są symbolami płodności i potęgi, które były kluczowymi aspektami kultu Dionizosa. Mądrość i tajemnica. Wąż symbolizuje wiedzę tajemną i intuicję. Rytuały dionizyjne, podróż w głąb siebie i Odrodzenie. Rytuały dionizyjne to nie tylko historyczne rekonstrukcje, ale przede wszystkim głęboko osobiste doświadczenia. Są to praktyki, które pozwalają nam połączyć się z naszą wewnętrzną siłą, kreatywnością i dziką naturą. Dlaczego warto przeprowadzać rytuały dionizyjne? Połączenie z naturą. Dionizos był bogiem ściśle związanym z naturą. Rytuały pomagają nam odzyskać poczucie jedności z otaczającym światem, odkrywanie własnej seksualności. Dionizos był bogiem płodności i seksualności. Rytuały mogą pomóc nam lepiej zrozumieć i zaakceptować tę część siebie. Uwalnianie emocji, ekstatyczne tańce i śpiew były nieodłączną częścią kultu Dionizosa. Rytuały pozwalają nam uwolnić tłumione emocje i napięcia. Kreatywność. Dionizos był patronem sztuki i teatru. Rytuały mogą pobudzić naszą kreatywność i zainspirować do nowych działań. Transformacja. Śmierć i odrodzenie były ważnymi motywami w kulcie Dionizosa. Rytuały mogą pomóc nam przejść przez okresy zmian i przeobrażeń. Jak przeprowadzić rytuał dionizyjski? Przygotowanie przestrzeni. STW zamknięte RZ specjalne miejsce dla swojego rytuału. Może to być kącik w domu, ogród lub las. Udekoruj przestrzeń symbolami Dionizosa, takimi jak winogrona, maski, instrumenty muzyczne. Oczyszczenie. Przed rozpoczęciem rytuału oczyszcz się, na przykład poprzez kąpiel lub medytację. Wezwanie energii. Zapal świece, kadzidła i wywołaj imię Dionizosa. Możesz użyć specjalnych mantr lub modlitw. Taniec i muzyka. Taniec był centralnym elementem rytuałów dionizyjnych. Puść muzykę, która cię inspiruje i poruszaj się swobodnie. Maski. Maski pozwalały uczestnikom rytuałów przekroczyć własne ograniczenia i przyjąć nowe role. Możesz stworzyć własną maskę lub użyć gotowej ofiara. W tradycyjnych rytuałach dionizyjnych składano ofiary, współcześnie możesz zastąpić je symbolicznymi gestami, na przykład ofiarując kawałek ulubionego jedzenia lub napoju. Medytacja. Po zakończeniu aktywnej części rytuału poświęć chwilę na medytację, aby zintegrować swoje doświadczenia. Ważne, bezpieczeństwo. Pamiętaj, że rytuały dionizyjne mogą być intensywne. Zadbaj o to, aby odbywały się w bezpiecznym miejscu i w towarzystwie osób, którym ufasz. Szacunek. Podchodź do rytuałów z szacunkiem i odpowiedzialnością. Intuicja. Słuchaj swojej intuicji i dostosuj rytuał do swoich indywidualnych potrzeb. Symbole związane z Dionizosem, które możesz wykorzystać w rytuałach. Winogrona. Symbol płodności i obfitości. Tyrs. Laska owinięta winoroślą, symbol władzy i połączenia z naturą. Pantera. Zwierzę towarzyszące Dionizosowi, symbolizujące dzikość i siłę. Maska, symbol transformacji i ukrytych aspektów osobowości. Pamiętaj, że rytuały dionizyjne to podróż w głąb siebie, nie ma jednego poprawnego sposobu na ich przeprowadzenie. Eksperymentuj, baw się i odkrywaj własną ścieżkę. Dionizos, bóg wina, ekstazy i odrodzenia. Dionizos był jedną z najbardziej barwnych i złożonych postaci w mitologii greckiej, znany również jako Bakchos lub Bakes, był bogiem płodności, dzikiej natury, winnej latorośli, teatru i wina. Jego kult był ściśle związany z ideą odrodzenia, cykliczności życia i śmierci oraz ekstatycznymi doświadczeniami. Pochodzenie i mity. Syn Zeusa. Dionizos był synem Zeusa i śmiertelniczki Semeli. Jego narodziny były owiane tajemnicą i dramatem, co dodawało mu aurę Wyjątkowości kult tajemniczy. Kult Dionizosa był często tajemniczy i związany z rytuałami inicjacyjnymi. Jego wyznawcy, zwani bakchantkami, brali udział w orgiastycznych obrzędach, podczas których oddawali się tańcom, muzyce i winu. Symbole. Najbardziej rozpoznawalnymi symbolami Dionizosa były winna latorośl, tygrys, koziorożec i kielich. Te elementy symbolizowały różne aspekty jego boskiej natury. Rola w mitologii Bóg transformacji. Dionizos był związany z ideą transformacji i odrodzenia. Jego kult był szczególnie popularny w okresie jesiennym, kiedy przyroda odradzała się po letnim upale. Patron teatru. Dionizos był uważany za patrona teatru. Jego obrzędy były często połączone z przedstawieniami teatralnymi, które odgrywały ważną rolę w życiu społecznym Greków. Bóg ekstazy. Kult Dionizosa był związany z doświadczeniem ekstazy i uniesienia. Wyznawcy Boga doświadczali stanów transu i odłączali się od rzeczywistości, co było postrzegane jako forma kontaktu z boskością. Znaczenie kultu Dionizosa. Kult Dionizosa miał ogromny wpływ na kulturę grecką. Jego obrzędy były źródłem inspiracji dla wielu artystów i filozofów. Dionizos był symbolem wolności, spontaniczności i radości życia. Jego kult był również wyrazem głębokiej potrzeby człowieka, by doświadczyć czegoś większego od siebie.